No co, trzeba trzymać formę. Niedawna premiera gier Electronic Arts na Steamie odnowiła zainteresowanie kilkoma tytułami. Jednym z nich jest nieodżałowany i naprawdę udany Titanfall 2, który na premierę rynku nie zawojował. Ta gra mająca na koncie 4 lata pojawiła się w zestawieniu bestsellerów platformy Valve i codziennie grywa w nią kilka tysięcy graczy jednocześnie. Dlaczego warto spróbować? Bo twórcom udało się stworzyć niedługą, ale naprawdę świetną kampanię solową, a także satysfakcjonujący multiplayer. Esencją gry pozostają dynamiczne poruszanie się i wykorzystanie tytułowych mechów bojowych.
When that day comes.
Firma Activision zapowiedziała grę Crash Bandicoot 4 It's About Time, tworzoną przez studio Toys for Bob. Produkcja, o której plotkowało się od pewnego czasu, będzie platformówką utrzymaną w stylu wcześniejszych odsłon. Premiera odbędzie się 2 października na Xbox One i PlayStation 4. Twórcy Ghost of Tsushima poinformowali na Twitterze, że ich gra osiągnęła tzw. status złoty, co oznacza, że prace nad nią zostały ukończone. Opóźnień więc już nie będzie, a premierę zaplanowano na 17 lipca na PlayStation 4, a na zachętę fragmenty opisu gry ze strony ESRB, która przyznała jej kategorię tylko dla dorosłych. Dużo brutalności, dekapitacje, podpalanie żołnierzy oraz nagie męskie pośladki. To zobaczymy w grze. Przerywamy program o pośladkach, by poinformować o konkursie. Wciąż jeszcze możecie zgłosić się do akcji #ROG4Creators i dwóch trwających konkursów. Graficznego Painted ROG Challenge, gdzie należy pokolorować model robota dowolną artystyczną techniką, oraz pisarskiego Write It ROG Challenge, gdzie należy dokończyć jedno z 5 opowiadań stworzonych przez redakcję gry online. Do wygrania w konkursie są m.in. nagrody pieniężne, kurs graficzny Complex One, a także koszulki oraz gadżety ROG. Ekipa odpowiedzialna za konkurs czeka na wasze prace do 5 lipca. Serwis Bankier twierdzi, że studio Bloober Team, które znamy z Layers of Fear czy Blair Witch, może zostać przejęte przez zewnętrzną firmę. Rozgrywka toczy się podobno między kilkoma firmami ze Stanów Zjednoczonych, Polski i Wielkiej Brytanii. Podobno jednym z zainteresowanych jest Xbox Game Studios. Pozostając w temacie zakupów, Facebook kupił studio Ready at Dawn, znane z The Order 1886. I jeszcze jedna zapowiedź. W czwartym kwartale tego roku ma pojawić się gra Sniper Ghost Warrior Contracts 2, czyli kontynuacja flagowej serii CI Games. Na ten moment wiemy tyle, że gra trafi na PC, Xbox One, PlayStation 4 i konsole przyszłej generacji i pewnie będzie opowiadać o snajperach. W tle oglądacie zwiastun poprzedniej części. Firma Square Enix poinformowała, że gra Marvel Avengers pojawi się także na nowych konsolach PlayStation 5 oraz Xbox Series X. Oczywiście po ich debiucie pod koniec 2020 roku. W wersji gry na lepsze konsole zobaczymy szybszy czas ładowania, wyższą rozdzielczość i tekstury, czy chociażby ray tracing. Co ważniejsze, nabywcy wersji na PS4 czy X1 będą mogli ulepszyć za darmo swoje wersje na te z nowszych platform. W grze pojawi się też opcja przeniesienia zapisów ze starszych konsol na nowsze oraz crossplay, więc użytkownicy PS5 zagrają z graczami z PS4, a posiadacze Xbox One z graczami z Xbox Series X. Premiera gry na obecnych konsolach 4 września. Natomiast w środę 24 czerwca o godzinie 19 odbędzie się nowa prezentacja gry na oficjalnej stronie. Z innych wieści, zarejestrowane domeny sugerują, że powstają gry Batman Gotham Knight oraz Suicide Squad The Game. Nic tylko wbijać na kanał pana Mateusza i obejrzeć Batmaraton Batmana.